H C C, czyli rak wątrobowo-komórkowy, którym zajmujemy się w naszym projekcie, jest jednym z najbardziej śmiertelnych nowotworów na świecie. Dlaczego?
W zasadzie dzieje się tak dlatego, że rak wątrobowo-komórkowy przez większość czasu, przez większość czasu nie daje w zasadzie żadnych objawów, bo wątroba w istocie sama z siebie nie boli. Dopiero kiedy nowotwór odpowiednio zwiększa swoją masę i objętość w wątrobie, wtedy torebka, która już jest unerwiona, wtedy dopiero zaczyna dawać objawy w postaci bólu i wtedy dopiero najczęściej pacjent zgłasza się do nas, do lekarza, i my wykonujemy dalszą diagnostykę i wtedy stawiamy rozpoznanie raka wątrobowo-komórkowego.
Skąd w takim razie bierze się ten nowotwór?
Rak wątrobowo-komórkowy powstaje przede wszystkim na kanwie marskiej wątroby, czyli e, takiego stanu, do którego prowadzą e, między innymi alkoholizm, wirusowe zapalenie wątroby typu B lub C e, oraz na przykład nieprawidłowa dieta w wyniku stłuszczenia takiej wątroby e, bądź przyjęcie na przykład różnego rodzaju toksyn. I wtedy dopiero taka wątroba poprzez, e, ona w naturalny sposób regeneruje się i w tych miejscach tej regeneracji najczęściej tam znajdujemy potem ogniska raka wątrobowo-komórkowego.